Witamy serdecznie w ten piękny dzień, niedzielę, dwudziestą szóstą niedzielę w roku. Wysłuchajmy słów Ewangelii, Ewangelii Jezusa, który mówi o rzeczach jak zwykle trudnych, ale jak te trudne rzeczy wyjaśnić sobie, zrozumieć. Bądźmy apostołami, którzy próbują zrozumieć, a nie jest łatwo. Wysłuchajmy słów Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jan powiedział do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodził z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy. I zabranialiśmy mu, bo nie chodził z nami. Lecz Jezus rzekł: Nie zabraniajcie mu, bo nikt, kto czyni cuda w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu byłoby lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. I jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie umiera i ogień nie gaśnie. Oto słowo Pańskie.
Księże Adamie, mam pytanie, bo pamiętamy z poprzedniej Ewangelii, z poprzedniej niedzieli, jak to uczniowie również wędrowali z Jezusem i w tej wędrówce nagle okazało się, ukrywali to przed Jezusem, spierają się między sobą, starają się pozycjonować. Okazuje się, że któryś z nich chce być ważniejszy, lepszy.
Dobry. Teraz pytanie, czy my, idąc z Chrystusem, będziemy dobrymi ludźmi? Czy to tak się przekłada? Czy to na tym to polega? Że będziemy dobrzy, jeżeli będziemy szli z Chrystusem?
No, tak jak widzieliśmy i słyszeliśmy w poprzedniej Ewangelii, Ewangelii na poprzednią niedzielę, można iść za Chrystusem, można być razem z Nim, można Go słuchać, można spędzać Nim dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale jeżeli nie idzie za tym decyzja, to nie będziemy ludźmi Chrystusowymi.
Ale właśnie ciekawe zjawisko, że jak dzisiaj czytamy, Jan powiedział do Jezusa: nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodził z nami, czyli my, którzy chodzimy z Jezusem i ci, którzy nie chodzą z Jezusem czy za Jezusem. Te dwie grupy.
To też ciekawe pytanie i często je sobie zadajemy jako ludzie wierzący, czy można być dobrym, można być zbawionym, a nie chodzić z Chrystusem? Czy można się zbawić, nie wierząc w Pana Jezusa, albo nie chodząc za Nim?
Właśnie ciekawe pytanie, czy może być samo zbawienie? Czy ja sam się zbawiam? Jestem dobry, wspaniały humanista, pomagam innym, praca na rzecz ubogich, ale zwróćmy dzisiaj na pouczenie Jezusowe. Jezus mówi bardzo wyraźnie, każdy, kto poda wam kubek wody do picia, przecinek, dlatego, że należycie do Chrystusa. Właśnie to przesłanie Janowe, które wskazuje na Jezusa, ze względu na Jezusa, że zbawienie i moc są tylko i wyłącznie w Jezusie.
To by wskazywało, że bycie dobrym, a tym bardziej dobrym według siebie, bo przecież każdy ma swoją miarę, nie wystarcza. To za mało. Trzeba jeszcze należeć do Chrystusa.
A gdyby nawet pójść radykalnie, jak dzisiaj czytamy, i tutaj jest bardzo mocne słowa, wyłup oko, odetnij nogę, odetnij rękę. Czy Jezus wymaga od nas takiej heroicznej postawy? Gdybym nawet poobcinał nogi, które chodzą w złe miejsca, wyłupił oko.
Hiper, hiper, hiperbola. Wy, wyjaskrawienie, przejaskrawienie Jezusa. Bo przecież, jak widzimy całą postawę Jezusa we wszystkich Ewangeliach, Jezus nie wymaga od nikogo samookaleczania się. Nawet można je potępić jako brak szacunku wobec swojego ciała, ale jest bardzo radykalny w swoim nauczaniu. I mówi, że cokolwiek stanie się przyczyną grzechu, musisz to odrzucić od siebie, aby być człowiekiem Chrystusowym, aby należeć do Chrystusa.
Właśnie należeć do Chrystusa, drodzy internauci, to będzie zaproszenie na nasz nowy tydzień, który z Nim chcemy przeżywać i żebyśmy nieustannie pamiętali o tych słowach. Każdy, kto wam poda kubek wody ze względu na Chrystusa. Właśnie moc jest w Jezusie, Jezus jest obecny przy nas i zechciejmy z tej mocy nieustannie korzystać. Gdybyśmy sami z siebie chcieli wydobyć jak najwięcej dobra, to owoc będzie lichy, mizerny, a moc zawsze z Jezusa. On jest naszym Panem, On jest naszym Mistrzem, On jest naszym Zbawicielem. Dobrej, pięknej niedzieli i wiele mocy Bożej. Szczęść Boże!